Roku życia zacząłem studiować Biblię, a w 15 roku życia zdecydowałem się na to, żeby oddać się Bogu całym sercem i złożyłem mu ślub.
To teraz, to masz tyle lat już służysz Bogu.
Jako ordynowany jego sługa w tym miesiącu będzie 48 lat.
Czyli światło. 4,8 to jest światło, wiesz? Bo baranek 7,7 to baranek to Chrystus, 4,8 to światło, 11 to skała, to też Chrystus i na tej skale zbuduje Chrystus swój kościół, znaczy doskonałych ciał świątyni ludzkiej, doskonałych ludzi.
Dobrze. No w każdym razie, jak się tam pan, panie Bogdanie, czuje?
To jesteś uczniem Chrystusa jest. Ja dobrze, bo Chrystus jest moim lekarzem i ojcem, nauczycielem, zbawicielem, wąską drogą do życia wiecznego tu w raju na ziemi.
Wąską, wąską, tak jest.
Niewielu znajduję.
A ja, widzi pan, pracuję.
No ale wiesz, że ja nie panuję, ja służę.
Proszę?
Ja nie panuję, ja służę. Panowanie się kończy, a teraz służba. Mateusz 20 rozdział 25 do 28.
To znaczy,
Mamy służyć jak Chrystus i apostoł Paweł. Mamy służyć.
no, wielkość chrześcijanina wynika z usługiwania, to jest oczywiste.
Służcie jedni drugiemu. Chrystianie, nie chrześcijanie od Jana Chrzciciela, tylko chrystianie od Chrystusa Króla. Apostoł Paweł był Chrystusowy, nie był chrześcijanowy od Jana Chrzciciela. I Chrystus nie jest podzielony. I zbory Chrystusowe, Rzymian 16:16.
W Antiochii dzięki opatrzności Bożej uczniów Jezusa nazwano chrześcijanami.
No ale to tak was nazwali kocikami.
Tak? W dziejach apostolskich tak czytamy.
Tak, ale to poganie i teraz świadków nazwali kocikami.
To, że chrześcijaństwo odrodziło się, wyrodziło się z nauk Jezusa i odeszło od nauk Syna Bożego, to jest oczywiste.
Nazwali was kocikami. A ty jesteś świadkiem Jehowy. Od nauk prawdziwych czcicieli.
Dlatego my też biblijną nazwę przybraliśmy biblijnie uzasadnioną nazwę w myśl proroctwa Izajasza, Świadkowie Jehowy. Z uwagi na to, że świadczymy o Bogu, mówimy o Nim i stajemy w obronie Jego imienia, świętości imienia i w obronie Jego panowania i czci, która mu się słusznie należy.
No czyli, ale Chrystus jest królem prawowitym i Chrystus, no jego ojca, naszego dziadka.
Tak, z ramienia swego Ojca. Dobrze.
Jego ojciec jest na emeryturze i Chrystus jest jako na emeryturze jest ojciec jego.
Jak? Jak? A gdzie to pisze w Słowie Bożym?
Naszym dziadkiem. No to jest słowie, że wszystko zostało, wszystko, Jana 3 rozdział 34-35, Jana 11, Mateusza 11 rozdział, wszystko zostało mu przykazane, wszystko.
Że jest na emeryturze. A w pierwszym liście do Koryntian w 15 rozdziale co czytamy?
Że odda sprawozdanie, odda, lecz zniszczył śmierć.
Nie sprawozdanie, tylko odda władzę Bogu, od którego otrzymał.
No sprawozdanie.
Żeby Bóg był wszystkim we wszystkim.
Ale to Łukasza 1:33, jego władza jest wieczna.
Czytamy w pierwszym liście do Koryntian.
Chrystus, kto daje, zabiera i do piekła.
Oczywiście, bo skutki Jego panowania, skutki Jego królowania będą wieczne.
Królowania, służenia sprawiedliwości, prawdy. Panowanie to jest złe, bo służenie, sprawiedliwy Bóg jest przede wszystkim sprawiedliwy, prawdomówny, dotrzymuje słowa,
Ale to mówi pan o Jehowie Bogu.
a Jehowa jest w Ameryce, tak?
Chwileczkę. To nie zna pan osobistego, własnego imienia Stwórcy,
Bo Trójca jest w Watykanie. Znam, on mówi do niego Ojcze i Wszechmogący. Wszechmogący.
który objawia się tym imieniem ponad 7000 razy w Biblii?
A to Jahwe, a wydaliście Jehowa, a 1 Koryntian 10:4, ta skała, co pili, to był Chrystus, nie Jehowa.
Ale moment, moment. Który przekład
W Biblii?
nie. Który przekład, proszę pana, czy które brzmienie imienia Bożego było pierwsze w języku polskim? Niech mi pan powie. Jahwe czy Jehowa?
No Jehowa tam już <clears throat> na kościołach pisali, na tych budynkach, ale Chrystus powiedział, ja jestem z wami po zakończeniu świata i prawdziwi czciciele Jana 4 rozdział 4:24 czczą go w duchu i w prawdzie, a w sali królestwa nie ma Boga.
O czym my mówimy? O czym my mówimy? Ale mówimy o Bogu Jehowie, czy Bogu Jahwe.
Tak samo jak w kościołach katolickich w tych budynkach nie ma Boga, to w salach królestwa też nie ma Boga.
Oczywiście, że Bóg mieszka w niebiosach
W niebiach i w naszym sercu przez Jego doskonałą miłość.
i On w tym sensie na przykład przychodzi do kogoś, że zwraca na niego uwagę, posyła mu swego ducha.
No teraz posłał do ciebie anioła Bogdana, objawienie 21:12, żebyś był wybrany i żył w raju na ziemi.
Nie. Aniołowie to są stworzeniami duchowymi, a Pan, panie Bogdanie, jest takim samym niedoskonałym człowiekiem jak ja.
Tak, ale ja jestem wybranym aniołem i ty, Mateusz 24:37, jesteś też wybranym aniołem. Jak anioła przyjęłeś, to będziesz aniołem.
Nie, ja się nie czuję wybranym aniołem, bo
No ale jesteś, tylko nie wiesz o tym. Bo Jehowa...
aniołowie zostali stworzeni przed ludźmi, a my jesteśmy ludźmi.
A prorocy, dobra, jestem prorokiem i proroka przyjąłeś. Jestem prorokiem.
No to chwileczkę. Prorocy byli przed Jezusem.
Prorok Bogdan. No a teraz są aniołowie. Mateusz 24:37. Pośle aniołów, zbiorą wybranych. Ty jesteś powołany i teraz jesteś wybrany.
Chwileczkę. Aniołowie to są w niebie stworzeniami duchowymi.
Cheruby, serafimi są w niebie, ale też my jako tytuły mamy aniołów, że nie będziemy się żenić ani za mąż wydawać.
Tak.
Będziemy równi jak aniołowie z nieba.
To pan jest żonaty czy nie?
Tak.
No to